Pewnie część z Was zastanawia się, dlaczego nie powstał kolejny odcinek z Mineblocka, choć go zapowiadałem. Odpowiedź jest prosta. Niestety było to spowodowane licznymi problemami technicznymi. Co ja gadam? Wiecie, co się z tym stało? Wiecie, co się z tym stało? Wiecie, jaka jest prawda? Ten serwer był postawiony na laptopie Mrucz. I wiecie, co się stało z tym laptopem? On się po prostu spalił. Dla tych, którzy zapomnieli albo są tu po raz pierwszy, przypomnę. Mineblock jest to serwer survival bez endu i z małym borderem. Tyle. Czysty survival, parę osób. Nic nadzwyczajnego. A więc, skoro spalił się komp Mrucza, to co robi Mineblock na kanale? Otóż Mineblock powraca.
W tym momencie trafiłem bardzo niewielką miliona
A więc tak jak wszędzie, zdobyłem pierwsze drewno, pierwsze żelazo. Potem się jeszcze jakieś trimy w dżunglowej świątyni trafiły. Znalazłem także po drodze trochę piesków, które też oswoiłem. Potem znowu udałem się do kopalni, gdzie znalazłem dwa wieśniaki, jeden na górze, drugi na dole. I postanowiłem nadać im name tagi, aby nie znikli. O, proszę. Trident dropnął. I pierwsze diamenty. Jeszcze nazwałem drugiego wieśniaka, żeby też nie zniknął. Pająk, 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 pająk! Idź, szkarado, idź! Ruda tańczy jak szalona, krzyczy, piszczy, to jest ona. Diamenciki, diamenciki, diamenty. Po zebraniu diamentów i zrobieniu sobie jakichś narzędzi, zobaczyłem lisy i postanowiłem je wziąć do siebie do bazy. Potem zacząłem budować jakiś domek. Ale to po to, żeby mi nie wmawiali znowu, że robię tylko pole i farmię szmaragdy. Następnie wziąłem się za budowę mostu łączącego moją wyspę ze spawnem. Zbudowałem go oczywiście z mojego ulubionego dębowego drewna. Wybudowałem też takie ala pale wbite w ziemię, takie jak mają prawdziwe mosty. Oraz zrobiłem takie jakby łuki, pod którymi będzie się później przechodzić.
Drugim projektem, za który się wziąłem, był parter domu. Postanowiłem, że zrobię go z ciemnego drewna świerkowego oraz dodam trochę kamienia później. Ale chciałem już mieć podstawę pod budowę większego domu. Ściany, jak możecie zauważyć, są połączeniem świerkowych schodków oraz pali ze zwykłego dębowego drewna. Bardzo ładnie to wygląda. Osoby, które oglądały kiedyś u mnie serię z sielanki, mogą zauważyć, że jest to ten sam projekt domu, który zbudowałem na tym serwerze, ale nigdy nie zdołałem go ukończyć. Więc postanowiłem zbudować go jeszcze raz. Nawet popełniłem te same błędy przy budowie. Zrobiłem też mały magazyn na moje rzeczy. Następnie udałem się na chwilę do Netheru, skąd wziąłem trochę samorodków złota, żeby zrobić złote jabłka, dzięki którym uleczę potem wieśniaka. Z Netheru wziąłem także grzybki. Bardzo długo już szukałem na zewnątrz, no ale niestety w borderze znajdowały się tylko jedne bagna, a grzybków tam nie było. Równolegle, gdy sprowadzałem wieśniaki do mojej bazy, uświadomiłem sobie, że przecież coś te wieśniaki muszą ode mnie kupować. No i tak jak na poprzedniej edycji, postanowiłem, że będę im sprzedawał marchewki. Oczywiście na starcie zacząłem od małego pola, ale wkrótce miała się zrobić z tego naprawdę ogromna farma. Kiedy pole było już zaorane, musiałem na nim coś zasadzić, więc zasadziłem te marchewki, ale niestety brakło mi ich i mogłem posadzić tylko małą część pola, ale wkrótce miało się to zmienić. Ostateczny transport uleczonych wieśniaków, powiem wam, to był horror, dramat, zgrzyt, ból zębami, wyciąganie rąbanego wieśnioka z kopalni. Wiecie, ile trzeba sobie nerwów napsuć? Ale zobaczcie, wydarzył się cud. Przewiń trochę film, jeśli masz słabą psychikę i kiedykolwiek transportowałeś wieśniaki, ponieważ przedstawione tu ujęcia mogą ci przypomnieć te długie godziny transportowania tych dziadów.
Już wiem, już wiem, już wiem, jak skłonić go, żeby tu przyszedł. Zrobię na niego pułapkę. Proszę Państwa, oto tutaj na nagraniu pierwszy na świecie zarejestrowany przypadek współpracy wieśniaka z graczem. Pierwszy w historii taki przypadek. Ewenement. Po prostu jestem zdumiony tym odkryciem. Piszcie w komentarzach: wieśniak bohater, wieśniak bohater. Patrzcie, jak idzie, patrzcie, jak idzie. Nie trzeba nic cudować, sam idzie. Nie trzeba go pchać łódką, on sam idzie. Niemożliwe, wow, wow. Już myślałem, że go będę musiał przez tą wodę tam handryczyć, tak jak tego drugiego, że będę musiał jakieś cuda tu wyprawiać, jakieś pistony, robić jakieś cuda. Ale on, proszę, on sam idzie, on sam idzie. A teraz, drogie dzieci, zamkniemy Stasia w piwnicy. A więc wracając do naszego pola. Sadziłem te marchewki, a marchewki, które mi zostały po ponownym zasadzeniu, opychałem Stachowi za pół darmo. To trochę podchodzi pod lichwę, no ale co tam. To przecież Minecraft. Przerzuciłem się także na jedzenie złotych marchewek, ponieważ jest to najlepsze jedzenie w całej grze. Jakiś czas farmienia marchewek, jawczenia później, wieśniakarka wygląda już tak. Większość wieśniaków to na razie bezrobotni są, no ale wkrótce się to zmieni. Rolnik już jest zrobiony na mistrza. No i tutaj macie efekt finalny cudownego pola, którego przed chwilą zacząłem. No, zrobiłem go na następny dzień, bo bym nie zdążył. Pomógł mi bardzo mglisty wyrównywać teren. Pole jest w stanie wygenerować 4 skrzynie marchewek na jeden zbiór, a potrzebuję do zasadzenia całego ekwipunku i jeszcze trochę marchewek. Jakiś czas później przyszedł do mnie Mrucz. Trochę pogadaliśmy i przedstawił mi ciekawą propozycję. Chciał ode mnie dwa wieśniaki, ale chciał też wybudować publiczną farmę żelaza na spawnie, aby każdy mógł sobie brać żelaza, jak potrzebuje. Farma okazała się potem bardzo wydajna, ale najpierw musiałem przeprowadzić tam parę wieśniaków. Uwierzcie, naprawdę oddała ta farma. Bardzo się nam przydała.
W następnym odcinku, w sumie to w jeszcze następnym odcinku, bo już są dwa nagrane z kolei, tylko do zmontowania czekają. Ta farma się bardzo przyda. Powiem wam, że następny odcinek będzie o bastionach, a jeszcze kolejny o beaconach, więc będzie ciekawie. Macie 3 odcinki gwarantowane. Ten, następny, jeszcze następny. Jak mnie Mrucz nie zbanuje za to, że powiedziałem, że się laptop spalił, no to następny odcinek będzie. No to bye bye!